Zaczynamy, S jeden gra z Medina.
Damy radę, damy radę! Mamy inicjatywę!
Yeah! Jazda! Dawać pany! Zaczynamy, S jeden gra z Medina Forest jeden. Późno, ale... Dobrze, Onos! Aj, dobrze było! Dobrze, dobrze! Jazda teraz! Aj, dobrze akcja, pany!
Dawaj, Hubert, Hubert!
Dobrze było!
Chodź. Yeah.
A, kurde! Dobrze było, pany!
Dobry.
Aj!
To wiadomo, że zagrał, ale takie dwa to to
Dobrze, nie weszło. Dobrze, pany!
Usłyszałem.
Dobrze, dobrze.
Dobry, gramy, gramy. Okej.
Aj.
Dobry, dobry Hubert. Graj, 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 graj. O! Nie, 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 powrót, powrót, powrót!
Aj. O, o. Kurde!
Ale pomóżcie mu, pomóżcie mu!
Dobrze, Kacper! Dobrze, dobrze, Onos. Dawać, dawać, pany. Zaczynamy drugą połowę. Wynik dwa zero, przegrywamy. Dobrze, dobrze, o to. O jest!
Uważaj idzie, uważaj idzie!
Dobrze, on, Tomek! Ekstra!
Gramy, gramy, gramy! Gramy, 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 ustawienie, ustawienie, ej!
No, do końca, do końca! Sur Facebook.
Facebook. Si vous avez. Bien.
Panowie!
Quoi? Mhm.
Ale nie! Przecież mamy piłkę, mamy piłkę! Zmieńcie się, zmieńcie się!
Powrót, powrót! Powrót!
Aj!
Dojdź, dojdź!
Powrót, powrót!
Doskocz tam! Doskoczcie do nich, pany! Nie dajcie im wyjść z tego!
Zmieńcie się, teraz się zmieńcie, zmieńcie się, Tomek. O, o, o!
Jest! Dobrze! Dawać pany! Dobrze, Onos! Ekstra!
I tu lepiej, żeby Daniel przy linii.
A!
A nie, daj!
Kurde!
Sam, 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 sam!
Aj, kurde!
Z przodu, pany, przecinajcie trochę tą bramkę.
Powrót! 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 Powrót!
Kurde.
Dawaj, dawaj!
Kurde. Dobrze, dobrze strzał.
Pany z przodu, zamieńcie się czasami na strony.
Aj, kurde! Dobrze. Aj!
Dobre, dobre!
Dobrze było.
Dawaj, dawaj inicjatywę! Od razu do Daniela! Dobra.
Dobrze, dobrze.
Dobre. Ja tu bracia za żmiję będę.
Jest! Dawać! Dawać, pany! Dobrze, Onos. Ekstra. Dobrze, Onos. O! O! C'est quoi ça? Yeah! Jazda! Dawać, pany! Ekstra! Dobrze, dobrze.
Żmija niżej.
Koniec meczu, remis trzy trzy.